Krzysztof dorastał w małej wiosce na polskiej wsi, gdzie jego wzrost zawsze przyciągał spojrzenia i komentarze. Od najmłodszych lat spotykał się z nieufnością ludzi. Zamiast pozwalać mu bawić się z innymi dziećmi, wielu rodziców trzymało go na dystans, wierząc, że potrzebuje szczególnej opieki lub że nie jest w stanie dotrzymać kroku innym. Krzysztof był jednak zdeterminowany. Wiedział, że chce dla siebie czegoś więcej, a szczególnie chciał udowodnić, że jest w stanie osiągnąć wszystko, co sobie zamierzy. Od małego spędzał godziny w kuchni ze swoją babcią, wyjątkową kucharką, która przygotowywała tradycyjne przepisy, które zachwycały wszystkich. Tam, wśród aromatów świeżych ziół i szumu garnków gotujących się na kuchence, zaczęła się pasja gotowania. Fascynowało go obserwowanie magii składników przekształcających się w dania pełne smaku i koloru. Pomimo trudności i śmiechu, jaki usłyszał, gdy mówił, że chce zostać szefem kuchni, Krzysztof nigdy się nie poddawał. Nadal będą zjadać moje naczynia i prosić o więcej, pomyślał pełen cichej odwagi. Kiedy Krzysztof skończył osiemnaście lat, mimo strachu i niepewności, jaki niósł ze sobą, postanowił spróbować pracy w słynnej restauracji w wielkim mieście. Po przybyciu został powitany sceptycznie przez pozostałych pracowników, a zwłaszcza przez szefa kuchni, który nie chciał wierzyć, że ten młody człowiek może znacząco wnieść wkład w kuchnię. Nie mając wyboru, powierzyli mu zadanie mycia naczyń i czyszczenia blatów. Dla Krzysztofa była to jednak szansa. Wiedział, że nawet zaczynając od dołu, to jego szansa na wejście do świata gotowania. Przez miesiące ciężko pracował, obserwując każdy ruch szefów kuchni, ucząc się technik i chłonąc tyle, ile tylko mógł. W wolnym czasie przesiadywał przy kuchence, przygotowując proste dania i eksperymentując z połączeniami smakowymi. Któregoś dnia, gdy wszyscy byli zajęci, główny szef kuchni potrzebował pomocy w dokodania i nie mając nikogo innego, spojrzał na Krzysztofa z wyrazem zwątpienia i rozpaczy jednocześnie. Rób, co możesz, powiedział szef kuchni, podając Krzysztofowi patelnię. To był moment, na który czekał Krzysztof. Pewnymi rękami i precyzyjnymi ruchami przygotował proste, ale smaczne danie ze świeżych składników i kombinacji przypraw, które znał na pamięć dzięki swojej babci. Danie podano klientowi, który o dziwo pochwalił smaki. Prezentacja. Szef kuchni, początkowo sceptyczny, zdał sobie sprawę, że jest w tym młodym człowieku coś wyjątkowego, czego do tej pory nie doceniał. Kiwnięciem głowy rozpoznał talent Krzysztofa, mimo że nie powiedział ani słowa. Stopniowo zaczął otrzymywać drobne zadania kuchenne, które swoim zaangażowaniem i umiejętnościami zawsze przekraczały oczekiwania. Jednak wyzwania nie ustały.
a wielu kolegów nadal traktowało go z pogardą lub żartowało na temat jego wzrostu. On jednak trzymał głowę wysoko i pozwalał, aby jego twórczość mówiła sama za siebie. Z biegiem czasu Krzysztof zyskał zaufanie szefa kuchni i zaczęto powierzać mu większe obowiązki. Stał się odpowiedzialny za przygotowanie przystawek i sporadycznie dań głównych. Każde danie, które podawał na stół, było starannie zmontowane, z precyzyjnymi szczegółami i dobrze zbilansowanymi smakami. Ale nawet wraz z postępem nadal otaczały go uprzedzenia. Niektórzy koledzy nie wierzyli, że będzie w stanie wyrosnąć poza tę pozycję, a obraźliwe komentarze na temat jego wzrostu i umiejętności nadal były częste. Motywacją Krzysztofa była niezachwiana chęć udowodnienia wszystkim, że się mylą. Dodatkowe godziny spędzał w kuchni, ćwicząc nowe techniki i testując przepisy, które znalazł w starych książkach i notatkach swojej babci. Wieczorem po pracy zostawał w kuchni, gdzie eksperymentował z połączeniami składników, które nie były jeszcze testowane w restauracji. To właśnie tam, z dala od sceptycznych oczu, pozwolił swojej kreatywności płynąć. W jednej z tych samotnych chwil Krzysztof opracował przepis na risotto z tradycyjnymi polskimi składnikami, ale z nowoczesnym akcentem, którego nauczył się obserwując szefa kuchni. Kiedy szef kuchni spróbował risotto, był pod wrażeniem. Krzysztof skorzystał z okazji i zaproponował umieszczenie dania w karcie dań. Szef kuchni niechętnie się zgodził, pod warunkiem, że następnego wieczoru Krzysztof przygotuje danie na specjalny stół. Tego wieczoru wśród gości nie zabrakło znanego krytyka, a danie Krzysztofa podano bez fanfar. Reakcja krytyka była zaskakująco pozytywna. Pochwalił balans smaków i odważny dobór składników. Następnego dnia restauracja zebrała entuzjastyczne recenzje, a risotto stało się jednym z najczęściej zamawianych dań. Dla Krzysztofa było to potwierdzenie, że naprawdę ma wyjątkowy talent. Po sukcesie risotto wreszcie szef kuchni dostrzegł potencjał Krzysztofa i zaczął go osobiście szkolić. Stopniowo Krzysztof piął się w górę, przejmując coraz więcej obowiązków i stając się niezbędnym graczem w kuchni. Jednak jego sukces nie przyszedł bez przeszkód. Uprzedzenia nie zniknęły całkowicie, a niektórzy współpracownicy i klienci kwestionowali, w jaki sposób ktoś inny może osiągnąć stanowisko szefa kuchni. Jednak Krzysztof wykorzystywał każdy negatywny komentarz jako paliwo. Zasłynął nie tylko ze swoich umiejętności, ale także ze swojej odporności i spokoju, z jakim stawiał czoła przeciwnościom losu. Z biegiem czasu Krzysztof zyskał rozgłos nie tylko w restauracji, w której pracował, ale także poza nią.
Zaczął otrzymywać zaproszenia do udziału w konkursach i wydarzeniach kulinarnych, a jego dania wyróżniały się innowacyjnym wykorzystaniem tradycyjnych, polskich składników w połączeniu z nowoczesnymi technikami. Stopniowo stał się znaną postacią na scenie gastronomicznej, a jego historie o pokonywaniu wyzwań inspirowały zarówno młodych kucharzy, jak i publiczność. Na jednym z konkursów Krzysztof poznał znanego krytyka kulinarnego, który był oczarowany jego talentem i historią. Krytyk zaprosił go na rozmowę do renomowanego magazynu kulinarnego, a artykuł stał się wiralem. Krzysztof opowiadał w nim o wyzwaniach, przed którymi stał, o ciągłych uprzedzeniach wynikających ze swojego wzrostu i walce o bycie rozpoznawalnym nie za to, co ludzie w nim widzieli, ale za to, co był w stanie stworzyć w kuchni. Od tego momentu Krzysztof otrzymywał oferty pracy w renomowanych restauracjach, a nawet zaproszenia do otwarcia własnego lokalu. W końcu zdecydował się podjąć wyzwanie i zostać szefem kuchni w jednej z najbardziej prestiżowych restauracji w stolicy. Tam wprowadził menu odzwierciedlające jego tożsamość. Tradycyjne polskie dania ze współczesnymi akcentami i zaskakującymi prezentacjami. Jego restauracja szybko stała się wizytówką, przyciągając klientów i krytyków z całego kraju. Klienci przyszli nie tylko po jedzenie, ale także po wyjątkowe przeżycie degustacji potraw, które opowiadały historię o pokonywaniu i odporności. Krzysztof zyskał uznanie i szacunek zarówno wśród rówieśników, jak i opinii publicznej, która postrzegała go jako symbol wytrwałości i talentu. Po latach poświęceń, pokonań i innowacji w kuchni, Krzysztof wypracował sobie miejsce wśród najbardziej szanowanych szefów kuchni w Polsce. Jego dania to coś więcej niż tylko połączenia smaków. Były odbiciami życia pełnego wyzwań i triumfów, odporności i miłości do gastronomii. Jednak po osiągnięciu tego szczytu zdał sobie sprawę, że jego rola może wykraczać poza tworzenie niezapomnianych dań. Chciał pomóc innym, którzy tak jak on borykali się z i trudnościami w świecie haute cuisine. Wtedy właśnie Krzysztof podjął decyzję o założeniu szkoły gotowania innej niż wszystkie. Zlokalizowana w samym sercu Warszawy Akademia Kulinarna Krzysztofa Zielińskiego powstała z myślą nie tylko o szkoleniu wysokiej klasy szefów kuchni, ale także o oferowaniu włączającego i zachęcającego środowiska dla osób z różnymi wyzwaniami. Chciał dać szansę każdemu, zwłaszcza tym, którzy tak jak on czuli się wykluczeni z powodu uprzedzeń. Siłownia stała się symbolem integracji, w którym ludzie o różnym pochodzeniu, o różnych umiejętnościach i warunkach fizycznych mogli uczyć się i rozwijać bez barier.
Wkrótce sława Akademii Krzysztofa zaczęła rosnąć. Oferował stypendia młodym ludziom z rodzin o niskich dochodach, tworzył zespoły składające się z profesjonalistów z różnych środowisk, a dla Krzysztofa każde zajęcia były szansą na inspirację i motywację. Osobiście monitorował postępy swoich uczniów, zawsze dbając o to, aby każdy znalazł swój własny wyraz w kuchni. Z czasem Akademia stała się punktem odniesienia w całej Europie. Krzysztof zaczął promować wydarzenia i festiwale jedzenia celebrujące różnorodność, przyciągając uznanych szefów kuchni z całego świata, aby dzielili się swoimi doświadczeniami i poglądami na temat włączenia w gastronomii. Ponadto wprowadził projekt stażowy w swojej restauracji, gdzie najlepsi studenci uczelni mogli wraz z nim i jego zespołem pracować, doświadczając funkcjonowania prestiżowej restauracji. Staż ten nie tylko wzmocnił doświadczenia studentów, ale także przyczynił się do ugruntowania reputacji Krzysztofa jako hojnego i wizjonerskiego mentora. Po latach, patrząc wstecz na swoją karierę, Krzysztof był dumny nie tylko z tego, co osiągnął w swojej karierze, ale także z wpływu, jaki wywarł na życie innych ludzi. Wiedział, że jego prawdziwe dziedzictwo to nie tylko kulinarne dzieła, ale historię każdego ucznia, którego pomógł przekształcić. Dla Krzysztofa widok triumfu uczniów w ich własnych podróżach był największym możliwym osiągnięciem, dowodem na to, że prawdziwy sukces polega na szerzeniu siły odporności i empatii. I tak, Krzysztofie, nowym uczniom na pierwszych zajęciach mówił: nie ma znaczenia, co świat mówi o tym, kim jesteś i jak wyglądasz. Liczy się to, co chcesz zbudować, jaki smak chcesz pozostawić światu. Jeśli poruszyła Cię historia Krzysztofa i chcesz wesprzeć więcej takich przezwyciężających historii, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia. Dołącz do nas, aby śledzić inne inspirujące historie ludzi, którzy pokonali bariery i spełnili swoje marzenia.